Siema, dzisiaj jesteśmy na Orkanie. Dzisiaj się bardzo dużo działo i w sumie sami zobaczcie. Próbowałem backflipa, truje i przeróżne jeszcze inne rzeczy. Co prawda backflipa nie nagrałem, bo tak jakbyście myśleli, to tak samo by się stało, czyli upadek na plecy. Ale coś ponagrywam na pewno truje, także zobaczymy. Elo.
Nie, no ty to na plecy dzisiaj zrobisz na stówę.
A no,
<laughs> Dobra.
fail roku. No. Coś. Yo.
It's been a long time waiting.
A?
Been a long time waiting on you, on
Ej. Zobaczymy.
Cześć.
you.
Dobra, podobało się.
I got a lot of love riding. I got a lot of love riding on you, on you.
Zero Elo! Ło!
You tell me I can do what I wanna do. You tell me I can be who I wanna be.
O, jo, jo, jo.
You left me here, don't let me down. I leave you my heart, so take it. Show you my hand, your turn to play it. I don't want time to change it. I wanna know what's going on. Are you gonna tell me?
Wow. Jest? Kolejnego sobie challenge dałem. Na pierwszej whip, druga grab, fire grab, nie, grab, tak.
Are you gonna?
Na trzeciej can-can i na trzeciej tabletop. Próbujemy. Dobra.
You're the one that I believe in, so don't give me no reason to doubt.
Jest. Jest. Uwaga, tabletopę.
Oh no,
I bomby, proszę państwa. Idealnie.
you're the one that I invest in every minute of every hour.
Nah. You tell me I'll be safe standing next to you. You tell me you need me like I need you. You let me here, don't let me down. I leave you my heart, so take it. Show you my hand, your turn to play it. I don't want time to change.